Dzisiaj jest pierwszego października dwa tysiące siedemnastego roku. Jestem w pustelni świętego brata Alberta Chmielowskiego. Tu są pamiątki po bracie Albercie.
Tu mieszkał w tej celi.
Najsławniejsze.
Tu były jego kapcie.
Jego obraz Ecce Homo, kopia oczywiście. No tu jest sam brat Albert.
To było wszystko, co miał. I wystarczyło, żeby się dostać do nieba. Był stolik, krzesełko, stolik, krzesełko, sandały i pryczka.
Przyszli turyści.
I lampka naftowa.
Jak widać, małe pomieszczenie. Teraz przejdziemy do celi świętego brata Alberta. Jak widać, cela bardzo skromna.
Fajne miejsce.
Łóżko, mały stolik, zydel. Tutaj są takie
Tak naprawdę człowiekowi do życia nic więcej nie trzeba.
Tutaj takie
Wszystko, co, co zdobędzie w życiu, to mu to ciąży potem.
lampa. To jest prawda.
chyba są zamknięte.
Cela.
I popatrz, ja ci
Ja tak obserwuję, że jak na przykład przyjedzie się do hotelu gdzieś.
Berta, różaniec.
Nie ma pan nagle nic, żadnych problemów, nie?
Mhm.
Wszystko zostało.
Rozumiem, no tak. No tak.
Musi pan zająć tym, po co pan przyjechał.
Tak, no tak, tak, tak. O, tu widać półki.
Portal do Netheru trzeba by ja klucz znaleźć.
I wychodzimy na zewnątrz. Widać, teren jest przepiękny, tam jest obok kaplica. Chatka świętego brata Alberta. Idziemy do kaplicy. To jest sama chatka. Widać ją niewielka. A tu piękny pomnik. Chleb brata Alberta. To informacje bardzo ładne.
Ostatni rzut oka na chatkę. Idziemy w kierunku świątyni. I teren jest bardzo uroczy. O, do celi.
No nie ma teraz mszy, gdzieś tu była dawniej, widzisz, patrz. Ale w tym drugim też. Widzisz, zmienili, patrz.
Jesteśmy w kaplicy.
Ja też jeździłam do siedemnastej. No. To wracają z tą modlitwy dopiero już. No. Ci zmienili Basie. No. Także to.